Trzeba pomyśleć o Kościele troszkę szerzej, bo to jest bardzo ważne. Szerzej, z odpowiedniej perspektywy, wiecie, bo Kościół jeszcze 200, 220 lat temu, 220 lat temu oficjalnie palił ludzi na stosie. Oficjalnie. Dzisiaj jakiś promil księży na nielegalu dotyka dzieciaki. Oficjalnie mordowali, paru dotnie pisiola za czekoladę. Czy nie jest lepiej? Nie mówię, że jest dobrze, tylko się pytam, czy nie jest lepiej. Czy Kościół nie staje się lepszy? Powolutku, tup, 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 w swoim tempie. Oni mają takie tempo, powolusiu, powolusiu. Papież do tej pory nie wie, kto zaatakował Ukrainę. Powolutku, powolutku. Ciup, ciup, ciup.